Siemanko, dzisiaj napierdalamy w Battlefield Bad Company 2 w trybie multiplayer. Nie spamując, ujmę, że mamy tutaj cztery klasy postaci, a mianowicie szturmowiec, mechanik, medyk i zwiad. Już mam mechanika i medyka dopracowanych, także zostaje mi szturmowiec. Ok, jesteśmy dołączeni do drużyny. Bad Company 2 naprawdę oferuje nam bardzo dobrą rozgrywkę, typu gorączka i tak dalej. Także jest to bardzo fajne. Bardzo zachęcam Was do pogrania w tą grę i oczywiście na technologii DirectX 11 gra się jeszcze lepiej. Ekwipunek to jest jakiś tam M93R, F2000, 40M GL i oczywiście skrzynka z amunicją, któremu możemy sobie dostawać amunicję naszym przyjacielom, z czego dostajemy nowe punkty. Wow! Gra Sniper Magnum. To jest bardzo dobra snajpera. No to dobra, jeżeli on snajperę koksował, także ja skoksuję. Już ulepszamy naszego medyka. No i jedziemy. Bardzo fajna. Zresztą widzicie, jak się prezentuje nasz Battlefield. Zapraszam Was do kupna, bo gra naprawdę teraz nie jest droga, ale warto w nią pograć. Nic nie widzę. Burza piaskowa. No dlaczego celuję w niego? On nie dostaje. To jest bez sensu troszkę.
Uuu, no ale co ja na to poradzę? Ja to nic na to nie poradzę. Ta broń jest taka niecelna. Bo ja mam takiego streeta, albo ta broń jest taka niecelna. Dzięki, dzięki. Teraz pokażę wam może medyka. Jak to wygląda na tak skoksowanej postaci. Hop, hop, hop. Chodź, masz apteczkę, przyjacielu. Jakie kamperzy, ja pierdolę. Dzięki, stary. Medykiem gra się tylko na właśnie na bliskiej odległości. Ups. Sorki. Czasami są takie gry, że człowiekowi bardzo fajnie wszystko wychodzi. Czasami są takie gry, że femme fatale normalnie. Oho, dobra. Reload.
Wykrywacz ruchu. Czyli to rzucił jakiś rekon. Ja pierdolę! Ale żal. O lol. Aha! Nie wziąłem najważniejszej broni. To tu mi kurwa stuka. Żeby tylko tam dotrzeć. I jesteśmy pro. Sami widzicie, jak to na Direccie 11 wygląda. To jest naprawdę w trybie MMO Multiplayer. Ja pier... Także już się będę z wami żegnał. Przedstawiłem wam multiplayer. Na razie.